Czerwiec w ASBiRO jest strasznie monotematyczny, bo wszystko, absolutnie wszystko, co robimy, kręci się wokół zamykania roku akademickiego, jak zawsze, i wokół zorganizowania jednej z trzech największych imprez, jakie ASBiRO organizuje w każdym roku akademickim, czyli seminarium na koniec roku, które odbędzie się tym razem 24-25 czerwca w Warszawie. Absolwenci będą wyróżniani, będą wyróżniane osoby, które w jakiś wyjątkowy sposób przyczyniły się i do sukcesu ASBiRO, i do rozwoju przedsiębiorczości w Polsce. Będziemy absolutnie celebrować po prostu wszystkie najważniejsze momenty tego zamykającego się już roku akademickiego, ale będzie to też konferencja biznesowa, więc wszystkie osoby spoza ASBiRO, które nie są naszymi studentami, serdecznie zapraszamy. Będzie wiele osób nowych, będą nasi absolwenci, będą wykładowcy, osoby, które wpadają tylko i wyłącznie na seminaria, będą panele dyskusyjne, będzie klub inwestora, będą tam inwestorzy oczywiście, którzy albo będą chcieli się podzielić kasą, którą mają do zainwestowania, albo będą się dzielić jakąś tam merytoryką. Także jeżeli ktoś z Was ma chęć i odwagę, żeby się zaprezentować ze swoim pomysłem biznesowym lub firmą, to jak najbardziej klub inwestora, dołączcie. Będzie oczywiście standardowo, jak to w ASBiRO, cała wielka strefa networkingowa. Będzie niespodzianka jedna, a mianowicie wyjątkowa rzecz. Będzie to premiera filmu, nowego filmu agenta Tomka, który nosi nazwę The Rise of the White Eagle i mimo że nazwa jest angielska, to film jest o Polsce. I pomysłodawcą tego filmu jest przedsiębiorca niemiecki, którego możecie kojarzyć z poprzedniego seminarium ASBiRO, Rainer Zitelmann. Zrobili film o Polsce, o przemianach z PRL-owego dziadostwa do właściwie rewolucji gospodarczej w latach 90. Bardzo fajnie opisana historia tych przemian, ale z takim wątkiem, że jednak mimo wszystko wolny rynek i wolność gospodarcza powinna być priorytetem każdego państwa. Będzie to światowa premiera tego filmu, ponieważ film był kręcony myśląc o całym świecie i Rainer Zitelmann oczywiście będzie ten film pokazywać bardzo szeroko na całym świecie, ale pierwszy raz będzie można zobaczyć ten film na seminarium ASBiRO. Oczywiście wszystkie osoby, które mają kupione bilety, wszyscy nasi studenci, to oczywiście już to jest w programie, ale będzie też można kupić po prostu wejściówkę tylko i wyłącznie na ten film i na integrację. Szczególnie, że oczywiście na premierze tego filmu będą jego twórcy, będzie Rainer Zitelmann, będzie agent Tomasz, będzie Krzysiek Zuber z wydawnictwa Freedom Publishing, będzie Arkadiusz Muś. Jeżeli nie kojarzycie, to jest to prezes i założyciel firmy Pressglass. Pan Arkadiusz Muś od 2014 roku, jeżeli dobrze pamiętam, jest na liście setki najbogatszych Forbesa. Wpadnie Leszek Balcerowicz na premierę filmu, ponieważ tam występuje. No i oczywiście występują tam też nasi przedsiębiorcy. Także mam nadzieję, że będziecie z nami, że jeszcze nie jedziecie na wakacje.
Równocześnie na seminarium oczywiście jak zawsze będziemy zapowiadać nowy rok kolejny akademicki w ASBiRO. A jest co zapowiadać, powiem Wam, ponieważ w tym roku mamy naprawdę mnóstwo różnych nowości. Rozwijamy poziom Masters. Zawsze był tylko i wyłącznie klub asbiro Masters, taka zamknięta, kameralna grupa dla osób, które ukończyły studia podyplomowe MBA w ASBiRO lub są wykładowcami. Od października będziemy rozwijać klub asbiro Masters. Można się już zapisywać. Będą dwie nowe grupy. Psychologia w biznesie oraz audyt wewnętrzny firmy, ale o tym możecie już poczytać u nas na stronie, a równocześnie będziemy Was i tak bombardować pewnie w czerwcu różnymi informacjami, bo jest to dla nas bardzo ważny moment i równocześnie okazja dla Was, żeby zapisać się na kursy i studia w ASBiRO w przyszłym roku akademickim taniej. Równocześnie oczywiście cały czas czekamy na decyzję ministerstwa odnośnie studiów magisterskich, ale to jeszcze myślę, że z 2 miesiące będziemy na to czekać, a równocześnie lista osób zainteresowanych nam rośnie, także ja mam nadzieję i trzymajcie kciuki, żeby te studia rzeczywiście ruszyły w październiku. Z naszej strony zrobimy absolutnie wszystko, żeby tak się właśnie stało. Dzięki, jeżeli byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że zobaczymy się na seminarium 24-25 czerwca w Warszawie. No i zapraszam Was serdecznie do tego, żebyście już zobaczyli ofertę, jaką przygotowaliśmy dla Was w uczelni ASBiRO na przyszły rok akademicki. Wystarczy wejść na asbiro.pl i poczytać, co się będzie działo. Do zobaczenia.